Może powiem tak. Widzę w kotle wykwintne danie. Albo też czeka mnie wyrafinowana uczta. Czy...
Trzymaj się scenariusza. Powiedz, jest jedzonko.
I po to ja pracowałem w teatrze?
Scena 126, ujęcie trzecie. I akcja. Cięcie.
Sparkle, sparkle, sparkle.
Kto dał Dygotce kamienie? Ujęcie 24. I akcja. Cięcie. Karlin, żyjesz?
Tak, <laughs> żyję. Tylko proszę cię, zdejmij niedźwiedzia z kamery.
Na miejsca, proszę.
Mój to barbie@barbie.com.pl.
Dobra.
Kamera.
O!
Czekajcie na akcja. Jeszcze raz. Ludzie, światło się kończy.
<laughs> Dobrze się czujesz?
Tak, w porządku. <clears throat> Trochę mnie zakręciło. <clears throat> Okej.
Cięcie, cięcie! Oli! My tu kręcimy film.
<laughs> Tak, widzę. Oli idzie coś zjeść.
Obudź się. Proszę. Potrzebuję cię. Obudź się. Proszę.
<laughs> Przepraszam. <clears throat> Dobra, już dobrze.
Obudź się. Potrzebuję cię.
Ej, Dan?
Ej, wytnijmy to. Nie wychodzi mi. <laughs> Au!